Dzień dobry, moi drodzy, witam serdecznie wszystkich zgromadzonych w ten kolejny piękny dzień. Godzina szósta dwadzieścia dziewięć, czwartego grudnia, a ja dojadam śniadanie i zaraz wybieramy się na gym. Smacznego!
A teraz nie przedłużając, przechodzimy do treści właściwej tego materiału. Zostaw łapkę w górę, suba z dzwonem i komentarz, a ja odmeldowuję i życzę Wam miłego oglądania.
Nie wiem, czy też tak macie, ale ja tak mam, więc się z wami tym podzielę. Mianowicie, jeżeli zimą jest tam dwa, trzy, cztery stopnie z rana, to mam wrażenie, po prostu jest mi zimniej, niż jakby było stopni minus jeden, minus dwa. Wiecie, o co chodzi.
Ale dobrze, wiesz, wynik oczekiwany. To musieli twoje wziąć i tyle. O kurwa.
Co jest?
Ale mi coś jebło w kolanie. Chciałem tak kurwa dynamicznie trochę wstać i kurwa mi coś strzeliło.
Buja, buja, buja jak na statku. W żadnym wypadku dzisiaj nie wchodzę na ląd. Porządna firma. A mogłaby nie lecieć muzyka świąteczna na siłowni? Ale niech leci.
Tak chwycił, że nawet nie widać, ile to waży. O.
I zaczynamy.
Oj, dzisiaj jest szybko. Już zdążyłem wrócić do domu i właśnie jadę na uczelnię. ósma trzydzieści skończyłem trening. Mamy dziewiątą dwadzieścia, na dziewiątą czterdzieści pięć mam zajęcia. I co? Trening jak najbardziej udany. Znowu wszędzie udało się dołożyć. Siady bardzo lekko. Zaskoczyło mnie to. Zazwyczaj mam większe odstępy między treningami nóg, ale w tym tygodniu musiałem tak to rozwiązać, bo najprawdopodobniej na koniec tygodnia będę skakać, więc chciałem być pewny tego, że jutro zrobię sobie off, więc wyszło tak, że tylko dzień przerwy między jednym a drugim. No ale jak widać, ostatecznie nie wyszło to na złe, wyszło to na dobre. Jaram się, bo teraz rachunkowość, a jest to królowa tego semestru moim zdaniem. Myślę, że najbardziej wymagający przedmiot, ale w moim przypadku z tymi przedmiotami jest tak, że właśnie im bardziej wymagający, tym bardziej interesujące, bo po prostu mi się tam nie nudzi i jest co robić.
Dolara, to trzeba pamiętać, że, że taką główną podstawą wyceny tych
Uczelnia zakończona, wracamy do domu, jestem znowu głodny jak skurw, ale powiedzmy, że produktywny dzień uczelniany. Jak możecie zauważyć, jestem już w domu, zjadłem um, i idę na drzemkę. Dodatkowa godzina snu nie zaszkodzi, a wręcz bym powiedział, że się przyda i jest wymagana w dniu dzisiejszym. Tak więc dobrej nocy.
Buongiorno. Dotarłem na halę. Idę sobie porzucać czterdzieści pięć minutek. Bardzo ekstensyw, w sensie nie będę ani skakać, ani biegać. Po prostu porzucać trochę. Dla odprężenia, tak? Lecimy. Bardzo ekstensyw, w sensie nie będę ani skakać, ani biegać. Bueno, porzucane, ale oczywiście po drodze jeszcze muszę zajechać na siłownię, bo o, wczoraj miały być plecy bary, a wyszły same bary, więc muszę dokoptować te plecy, żeby już mieć z głowy całą górę do, do weekendu. Wczoraj było trochę pleców, bo zrobiłem podciąganie z ciężarem, ale chciałbym sobie jeszcze po prostu dorobić, a mam akurat godzinę i siłownia jest po drodze do domu, więc nie stoi nic na przeszkodzie, żeby tam podjechać i dorobić parę rzeczy.
Ile ty tu wziąłeś?
Co?
Ile wziąłeś?
czterdzieści pięć. Ja to czterdzieści dwa to już jest dla dziewczyn.
No i co mi się... Koniec dnia. O, skurwy. What's up, moi mili, witam serdecznie w to piękne środowe... Nie, nie, nie. W ten piękny środowy wieczór. dwudziesta druga czterdzieści pięć właśnie powoli dojeżdżam do domu. I co? Plecy spompowane, nogi z rana zrobione, ręce rozrzucane. Czego chcieć więcej? Spokojnie, już wam mówię, czego chcieć więcej. A mianowicie miałem w środku dnia trening sekcyjny z kosza, drużynowy, na który niestety dziesięć minut mi się zaspało. I nie pojechałem już z racji na to, że spóźniać się nie preferuję. Już dwa, trzy razy mi się to zdarzyło. Nieeleganckie to jest. Niestety, nie zdążyłem, zaspałem. Moja strata, moja wina. I cóż, musiałem odpuścić. Ale z pozytywów tej sytuacji kiedyś miałbym tak, że jeżeli zaspałbym na środkowy trening w ciągu dnia, no to na ten wieczorny już bym raczej się nie wybrał, albo przynajmniej bym to zrobił niechętnie i tak dalej, i tak dalej. Teraz nauczyłem się, że no jeżeli się potkniesz, no to niestety, ale trzeba wstać i, i a, pchać wózeczek sobie dalej. No a to, że co się stało, past is past, tak powiedział Cristiano Ronaldo, tak?
Life continue. Past is past, it's never come again. The present, it's the best gift that we have in our life. The present.
Więc idziemy dalej, no i, i poszedłem dalej. Jak najbardziej te wieczorne treningi były udane, więc overall z całego dnia jestem zadowolony. Właśnie podjeżdżam pod dom, tu wyświetla wam się makro z dzisiejszego dnia. I co? Słyszymy się jutro.
Zostaw łapkę w górę, suba z dzwonem i komentarz.